Grecka policja ujawniła tożsamość ofiary brutalnego morderstwa na przedmieściach Aten. To Polak, czterdziestotrzyletni Przemysław Jeziorski, profesor Uniwersytetu Kalifornijskiego w Berkeley. Był specjalistą od marketingu i finansów, cenionym naukowcem w Polsce i Stanach Zjednoczonych. Jeziorski przebywał w Atenach w związku z rozprawą sądową o opiekę nad dwojgiem swoich dzieci. Konflikt toczył z byłą żoną, obywatelką Grecji. Kobieta zadeklarowała pełną współpracę ze śledczymi. Do zabójstwa doszło w piątek czwartego lipca. Zamaskowany sprawca, ubrany na czarno, podszedł do polskiego naukowca i oddał pięć strzałów w szyję i klatkę piersiową. Do tej pory nie został zatrzymany.
Ε, και όλα γίνανε σε κλάσματα του δευτερολέπτου. Ε, έφυγε πάρα πολύ γρήγορα. Μέχρι να δούμε τι έγινε, είχε μπει μέσα στη διαβάση και έφυγε. Πεζός, πεζός, ναι.
Zabójstwo wstrząsnęło lokalną społecznością.
Ήταν καλυμμένο και το πρόσωπό του με full face, από ό,τι είδα καλά. Εγώ νομίζω ότι ήταν full face. Εγώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ, γιατί μένω και εδώ, ε, ώρα μεση, μέρα μεσημέρι, σε ώρα αιχμής.
Funkcjonariusze zabezpieczyli nagrania z kamer monitoringu. Grecka policja prowadzi intensywne dochodzenie w sprawie zabójstwa i nie wyklucza motywu osobistego.